No i nasz dzisiaj drugi <laughs> filmik. Dzisiaj będzie produkcja filmików. Połączę parę pytań właściwie w jednym filmiku. Troszeczkę opowiem Wam. Pierwsza sprawa, jak rozmawiać z energiami wyższymi właściwie. My mamy taką intuicyjną możliwość nawiązania więzi z energiami wyższymi, z aniołami, z archaniołami. Ja osobiście lubię się otaczać dobrymi energiami, dobrymi wibracjami, dobrymi ludźmi, z tego względu, że jest to energia, która mi odpowiada. Jeżeli ta energia mi odpowiada, jeżeli energetyka danej osoby mi odpowiada, zdecydowanie ja lubię przebywać w jej otoczeniu. Tak samo jak lubię naturę, gdzie te energie też żywiołów są bardzo silne, ale też energie aniołów, aniołów leśnych, aniołów takich właśnie leśnych, aniołów natury są też bardzo obecne. Jak rozmawiać? Pierwsza sprawa. My powinniśmy się w pewien sposób przygotować, tak jak na rozmowę z przyjacielem. <laughs> Dosłownie. Można sobie to zrobić poprzez medytację, czyli wprowadzamy się w taki stan, ja to nazywam alfa, taki stan rozluźnienia, kiedy idziemy w naturę, kiedy idziemy do naszych miejsc mocy, bo w naturze wiemy, że są miejsca takie specjalne też energii, gdzie ta energia jest bardzo skondensowana i wtedy też nawiązujemy kontakt z tymi energiami wyższymi, przekazujemy im własną taką modlitwę, kontemplujemy, przekazujemy im naszą prośbę, czy otrzymujemy pewnego rodzaju wiadomości dla nas intuicyjnie, poprzez głos serca, ewentualnie poprzez jasno słyszenie, jeżeli ktoś ma takie zdolności. Jeżeli jesteście w zaciszu własnego domu i nie możecie na przykład pójść do lasu, ja mieszkam w lasach, ja mieszkam w górach, mam morza dookoła siebie, więc energie są cudowne, koło mnie aura też, powietrze świeże, więc nie mam takich problemów. Wtedy też tworzymy przestrzeń. Tak jak już nawiązywałam wcześniej w filmiku, ja lubię tworzyć taką przestrzeń, gdzie ja się czuję bardzo dobrze, gdzie te rzeczy wibrują odpowiednią energią. Teraz przyniosłam do tego filmiku <laughs> anioła z kryształu, tutaj z kwarcu różowego, mam też z kryształu górskiego, możecie sobie kupić w moim sklepiku, ale też kawałki kwarcu różowego, przepiękne kawałki, możecie sobie też u mnie nabyć.
Kamienie tworzą przestrzeń, którą kochają aniołowie, natura, świeczniki kochają przestrzeń, więc ja zazwyczaj możemy się łączyć z energiami wyższymi poprzez rytuał, wtedy kiedy tworzymy pole siły, wtedy kiedy kierujemy naszą intencję właśnie do energii wyższych w sposób czysty, w sposób skupiony, w sposób tak jakby ci aniołowie, nasi opiekunowie duchowi też byli naszymi przyjaciółmi, bo pamiętajmy, że praktyka czyni mistrza. My nie jesteśmy na tym świecie sami, więc nasza praktyka rozmów z aniołami, z archaniołami jest tutaj, rozwija się poprzez głos naszego serca i głos naszej intuicji. Rozmawiajmy z nimi jak z przyjaciółmi, jakbyśmy byli z przyjaciółmi na kawie. Można sobie napisać list, co chcemy, o czym chcemy porozmawiać, być uważnym, mieć nawet czasami, pisząc list, czasami jeżeli my chcemy medytować, miejmy czystą kartkę. I to, co nam się pojawia, niech to będzie nawet takie automatyczne pisanie, słyszymy, otwarci jesteśmy na słyszenie i przekazujemy sobie te informacje po prostu z góry. Czyli tak jakby coś nas natchnęło. Niekoniecznie odpowiedź musi przyjść w tym momencie. Odpowiedź może przyjść podczas kąpieli w wannie, czy gdy jesteście gdzieś dalej wyciszeni, ale już zadaliście to pytanie, to pytanie poszło do naszej nadświadomości, do źródła i odpowiedź przyjdzie w takiej lub innej postaci. Obserwujmy też znaki, znaki, które się pojawiają, znaki, które są wokół nas, to jest bardzo ważne. Pamiętajmy, że nie jesteśmy na tym świecie sami. Mamy opiekę sił wyższych, mamy opiekę aniołów, archaniołów, energię żywiołów. Ja bardzo lubię też hunę, ale to już będzie w innym filmiku na ten temat. Praca z energią, z energiami jest bardzo, bardzo dobrym polem, bo ono nas rozwija, ale też wycisza, daje niesamowity spokój, ale też pokorę i chęć poznania naszej duszy, kontemplacji tego drugiego świata. Ale pamiętajmy, żeby się też w tych rozmowach nie pogubić, bo często możemy na przykład przekroczyć taką granicę, gdzie człowiek nie ma już tego takiego zrównoważenia. Znam dużo osób, które zajmują się ezoteryką, ale to już będzie w innym <laughs> filmiku. I niestety nie jest to dobra energia. Nie jest to dobra energia, nie jest to energia wyższa, nie jest to energia wyższych energii tutaj, nie jest to energia rozmów z aniołami, tylko nie wiem właściwie z kim, ale tylko wy też bądźcie na to uważni. No właśnie, jak ktoś mi zada pytanie, jak poznać prawdziwego anioła od fałszywego? Po energii, po zapachu, po weryfikacji. Zazwyczaj ezoterycy, jeżeli czytamy książki ezoteryczne, czy rozmawiamy z osobami bardziej doświadczonymi niż ja, zazwyczaj pytamy się takiej osoby, Takiej energii, żeby potwierdziła. Ja często mam takie potwierdzenia, że po świadectwach mnie poznasz. Często właśnie taka jest odpowiedź. I to jest prawda, że po świadectwach, czy po tym, co się wydarza, po tych rzeczach, które są przekazywane, tak się dzieje. Teraz z jakimi energiami pracować? Ja często, znaczy byłoby takie pytanie, z jakimi ja pracuję. Ja bardzo lubię korzystać z energii właśnie Archanioła Rafaela. Kocham tego Archanioła, chociaż innych też. Archanioła Rafaela do uzdrowienia i Ojca Pio. Energia Ojca Pio jest niesamowicie ciepła, niesamowicie silna, niesamowicie taka dobra. Ma taki bardzo dobry, czysty głos, bardzo ciepły, bardzo ładny zapach. Też. Ojciec Pio też kocha kwiaty, też kocha zapachy. Niektórzy Polacy sobie przywłaszczyli Ojca Pio, mówiąc, że tylko do nich przychodzi, a to jest nieprawda, bo Ojciec Pio pojawia się w Szwajcarii, pojawia się w Niemczech, <laughs> pojawia się też u mnie, więc tutaj to nie jest prawda do końca, ale <laughs> niektórzy tak mają, więc nie szkodzi, niech sobie tak mają. <laughs> Energię Archanioła Rafaela, możemy się do niego też zwracać o pomoc w uzdrawianiu. Energie takie wyższe. Tutaj mogą być energie na przykład Matki Boskiej Nieustającej Pomocy. I tutaj proszę nie mylić z katolicyzmem. Energia Matki Boskiej jest energią ponad katolicyzmem, ponad energiami Kościoła, który jest niestety, jak wiemy, przechodzi po prostu drobny kryzys, więc korzystamy z tych energii w momencie, kiedy my potrzebujemy takiego większego wsparcia czy energii uzdrowienia. Korzystajcie, bo nie jesteśmy na tym świecie sami. Na ziemi czasami nie jest zbytnio przyjemnie żyć, ale poprzez właśnie modlitwę, kontemplację, takiej zdobywamy spokoju, takiej dobrej energii i uczymy się czegoś o własnej duszy. To jest bardzo ważne. Na inne pytania będę odpowiadała w innym filmiku, bo właśnie tutaj czekam na klientkę. Zapraszam serdecznie. Pozdrawiam.